Żarłook TV.
Witam wszystkich w Żarłook TV w specjalnym halloweenowym odcinku, gdzie spróbujemy oferty słodyczy z Lidla dla dzieci. <laughs> Przyszła jesień, ptaki odleciały, a żarłoki wróciły. Konkurencja dla Monster Munch, czyli najlepszych chrupków, jakie można zjeść na Halloween. Spróbujmy, czy to w ogóle jest na tym samym poziomie. Chrupki o kształcie krwiopijczych wampirów. Jeżeli chcecie zobaczyć recenzję Monster Munch, to zerknijcie do tego odcinka z zeszłego roku, gdzie przebrałem się za wampira. To jest ten sam kukurydziany posmaczek, jednak tutaj za dużo soli, za dużo tego pseudo cheese i pseudo bacon. Lepsze oryginalne Monster Munch. Halloween milk biscuits with milk chocolate. Rain.
Climb on board.
Maślane ciasteczka w kształcie przerażającej dyni, polane delikatną czekoladą mleczną.
A także, jeśli ktoś grał w Pacmana, to mamy tutaj tego ducha, który gonił głównego bohatera tej gry, czyli tą żółtą kulkę. Teraz będzie zemsta za te wszystkie lata, kiedy zjadaliście moją kulkę w Pacmanie. Zemsta jest słodka. Bardzo słodka i odrobinkę maślana. Mogłyby być bardziej maślane. Oczywiście wyczułem go. Olej palmowy musi być, prawda? Musi być, prawda? Wyczułem go nawet. Po tym jak zjadłem pół masła orzechowego, to już go wyczuwam wszędzie. I na koniec, jeżeli nie boicie się wyjść z domu, amerykańskie pianki marshmallow.
O tak, to ja, duch Lory Palmer. I zaraz zaspoileruję wszystkim gimbusom zakończenie miasteczka Twin Peaks.
Córko, ani mi się waż. Halloween Mellows. Córko, co ty wyrabiasz? W tej sekundzie do domu zatańczysz ze mną przy gramofonie.
O nie, tato, tato, mam dosyć tych tańców. Nie, proszę cię, daj mi, ja nie lubię tańczyć.
O daj spokój, każdy lubi tańczyć. Włączę ci popka. Typowe marshmallow. Bardzo słodkie, mięciutkie, a te mają wyjątkową cechę. Bo widzicie, tutaj zrobili takie dziurki i te dziurki, które tworzą oczka i buźkę, to byłoby świetne, gdyby w środek włożyli właśnie takie kwaśne żelki, które by kontrowały i przebijały tę słodycz marshmallow, która jest typowa dla tego typu pianek. No niestety nie udało im się stworzyć czegoś nowego, ciekawego, więc mamy tutaj zwyczajne marshmallow tylko w kształcie duchów.
Tak naprawdę mnie, czyli Lorę Palmer, porwali.
Ale pamiętajcie, ekipa Żarłook TV nie wspiera satanistów. Ja jestem już tak zasłodzony. O, słuchajcie. Teraz do mnie dochodzi ten cukier. To są chyba najsłodsze marshmallow, jakie w życiu jadłem. O ja pierdzielę. Muszę to przebić. Muszę to przebić. No. To jest obłęd. Ale zanim przejdziemy do dalszego szaleństwa, to zróbmy sobie przerwę na garść halloweenowych fistaszków.
Oto co się dzieje w Halloween. Wielka dynia wznosi się nad polem dyniowym i roznosi zabawki wszystkim dzieciom na świecie.
Mhm. Ostrzegano mnie przed tobą.
Czy jesteście gotowi na totalne szaleństwo, czyli hamburger złożony z trzech słodyczy? Pianka odgrywa rolę delikatnej wołowinki. Bułeczka to jest chips z góry i z dołu. A warzywa zdrowe i pożywne, sałata, pomidory to są te ciasteczka. Spróbujmy, jak taki halloweenowy burger z Lidla prezentuje się w mojej ocenie.
Bierzemy go na raz.
This is not a photograph. Zdecydowanie nie polecam wam aż takiej ilości cukru. W przeciwieństwie do odcinka żTV z zeszłego roku, gdzie możecie również zobaczyć inne smakołyki, jakie można było kupić w marketach na Halloween. Między innymi żelki
Drakuli.
I to na tyle w tym skromnym odcinku. Pamiętajcie, że jeżeli chcecie naprawdę spróbować jesiennych przysmaków, to z tej dyni piżmowej zróbcie sobie zupkę. I to będzie najlepsza potrawa na Halloween, jaką można sobie wymarzyć. A ja już was żegnam. I pamiętajcie, żeby napisać, jak wam smakował ten odcinek. Bo jak nie, to następnym razem przyjdzie kolej na was. Kiedy będziecie spać, to przyjdę do was w nocy i zjem wasze cukierki, a następnie ugryzę was w nogę.
Przed spożyciem zapoznaj się z opinią składu dołączonego do opakowania, bądź skonsultuj się z żarłokiem, gdyż każdy produkt niewłaściwie oceniony może powodować zgagę lub kaca moralnego. A kiedy nadrobicie zeszłoroczny Halloween Special z żarłokiem w roli Drakuli, jedzącego duchy, wampiry i inne gryzonie, to już w następnym odcinku zobaczycie pewnego kucharza oraz jakie show potrafi zrobić na talerzu za pomocą pysznej, świeżej dyni Hokkaido.
Dokładnie.
Dajcie zna... Tak się zjada, tak się zjada telewidzów.
O kur...
Żarłook TV.